Witam wszystkich widzów tajemitów. Świat nasz jest tak zaskakujący, że aż trudno uwierzyć. Co rusz dochodzą do nas informacje o nowych odkryciach, tudzież znaleziskach. Tak było choćby z Ewangelią Judasza i innymi starożytnymi pismami odnalezionymi w Qumran, czy też pismami ze sławnej już biblioteki z Nadż Hammadi. Dzisiaj chcielibyśmy przybliżyć jeszcze jedno znalezisko, stając nieco z boku, gdyż jest to znalezisko dosyć kontrowersyjne. Przedstawienie go nie ma na celu umniejszania żadnej z religii, lecz ma zaznaczyć, iż fizycznie funkcjonuje i jest obiektem badań archeologicznych. Czymże jest owo znalezisko? Znalezisko to starożytny tekst egipski mówiący o Jezusie Chrystusie, a bardziej dokładnie o jego pewnej zdolności, jaką była fizyczna zmiana jego wyglądu. W marcu 2013 roku prawie wszystkie gazety na świecie trąbiły na cztery strony świata, iż odnaleziono starożytny tekst egipski sprzed prawie 1200 lat, który w kontrowersyjny sposób opisywał Jezusa jako posiadającego zdolność zmiany kształtu. Ale informacja ta zaistniała w przestrzeni historii niczym supernowa, eksplodowała i zniknęła, nie pozostawiając za sobą praktycznie żadnych śladów. Zniknęła i od tego czasu prawie o niej nie wspominano. Skoro informacja rozpłynęła się jak kamfora, czas na pytania, które mogą być dla pewnych społeczności niewygodne. Dlaczego studia i badania związane z tym tekstem poszły w zapomnienie? Dlaczego właściwie nie było naukowej debaty na ten temat? Tekst jest napisany w języku koptyjskim. Został stworzony na cześć świętego Cyryla Jerozolimskiego, wybitnego teologa żyjącego w IV wieku. Opowiada on część historii ukrzyżowania Jezusa z apokryficznymi zwrotami akcji, o których nigdy nie wiedziano wcześniej. Zostały one ujawnione dzięki tłumaczeniu dokonanemu przez Roelofa van den Broeka z Uniwersytetu Utrechta w Holandii i opublikowane w książce Pseudo-Cyryl Jerozolimski o życiu i pasji Chrystusa, koptyjski apokryf. Starożytny tekst wyjaśnia, dlaczego Judasz użył pocałunku, zwłaszcza po to, by zdradzić Jezusa. Według kanonicznej Biblii apostoł Judasz zdradza Jezusa w zamian za pieniądze, używając pocałunku, aby go zidentyfikować, co doprowadziło do aresztowania Jezusa. Ta apokryficzna opowieść wyjaśnia, że powodem, dla którego Judasz użył pocałunku, jest w szczególności fakt, że Jezus miał zdolność zmiany kształtu.
Starożytny tekst sprzed 1200 lat mówi o Poncjuszu Piłacie, sądzie, który zezwolił na ukrzyżowanie Jezusa, o tym, że Piłat ofiarował życie swojego jedynego syna za życie Jezusa i innych niesamowitych zdarzeniach. Tekst twierdzi również, że Jezus miał możliwość zmiany kształtu i umieszcza dzień aresztowania Jezusa we wtorek wieczorem, a nie w czwartek wieczorem, co jest sprzeczne z kalendarium wielkanocnym. Van den Broek powiedział, że tekst nie oznacza, że te wydarzenia się wydarzyły, ale wydaje się, że niektórzy żyjący w tym czasie ludzie w nie uwierzyli. Kopie tekstu znajdują się w dwóch rękopisach. Jeden jest przechowywany w bibliotece Morgana w Nowym Jorku, a drugi w Muzeum Uniwersytetu w Pensylwanii. Większość tłumaczenia pochodzi z tekstu nowojorskiego, ponieważ odpowiedni tekst w rękopisie z Pensylwanii jest w większości nieczytelny. Van den Broek napisał w e-mailu do wydawcy Live Science, że chociaż apokryficzne opowieści o Piłacie są znane od czasów starożytnych, nigdy nie słyszał o tym, że Piłat złożył w ofierze swojego syna zamiast Jezusa. W tłumaczeniu tekstu można przeczytać: bez zbędnych ceregieli Piłat przygotował stół i zjadł z Jezusem piątego dnia tygodnia. Jezus pobłogosławił Piłata i cały jego dom. Piłat podobno później powiedział Jezusowi: a więc oto nadeszła noc, wstań i cofnij się, a kiedy nadejdzie poranek i oskarżą mnie o ciebie, dam im jedynego syna, jakiego mam, aby mogli zabić go na twoim miejscu. W tekście Jezus pociesza Piłata, mówiąc: och, Piłacie, zostałeś uznany za godnego wielkiej łaski, ponieważ okazałeś mi dobre usposobienie. Jezus pokazał również Piłatowi, że może uciec, jeśli zechce. W tekście czytamy dalej. Piłat spojrzał więc na Jezusa, a on oto stał się bezcielesny. Piłat długo go nie widział. Piłat i jego żona mają tamtej nocy podczas snu wizje, w których orzeł reprezentujący Jezusa zostaje zabity. Van den Broek powiedział, że kościoły koptyjskie i etiopskie uważają Piłata za świętego, co wyjaśnia sympatyczny obraz w tekście. Tekst jest napisany w imię świętego Cyryla Jerozolimskiego, który żył, jak już mówiliśmy, w IV wieku. Na początku tego Cyryl lub osoba pisząca w jego imieniu twierdzi, że w Jerozolimie znaleziono księgę przedstawiającą pisma apostołów na temat życia i ukrzyżowania Jezusa.
W tekście dalej czytamy: Posłuchajcie mnie, moje szanowne dzieci, i pozwólcie, że opowiem wam o tym, co znaleźliśmy napisane w domu Marii. Van den Broek twierdzi, że jest mało prawdopodobne, aby pisarz użył takiego sformułowania w celu zwiększenia swojej wiarygodności, osobliwych poglądów i niekanonicznych faktów, które ma zamiar przedstawić, przypisując je źródłu apostolskiemu. Z tym można się zgodzić, ale w sumie pamiętamy, że wyjątki potwierdzają jakoby regułę. Wnioski z badań Van den Broeka wydają się zbyt osobiste i przepuszczone przez utarty pryzmat dogmatu. Dodaje, że jest zaskoczony, że autor tekstu przeniósł datę ostatniej wieczerzy Jezusa z apostołami i aresztowania na wtorek. W rzeczywistości w tym tekście ostatnia wieczerza Jezusa wydaje się być spędzona z Poncjuszem Piłatem, a nie ze swoimi uczniami. Pomiędzy aresztowaniem a koalicją z Piłatem zostaje postawiony przed Kajfaszem i Herodem. W tekstach kanonicznych ostatnia wieczerza i aresztowanie Jezusa ma miejsce w czwartek wieczorem, a dzisiejsi chrześcijanie upamiętniają to wydarzenie nabożeństwami Wielkiego Czwartku. Van den Broek pisze, że pozostaje niezwykłe to, że pseudo-Cyryl, jak określa autora, opowiada historię aresztowania Jezusa we wtorek wieczorem, tak jakby kanoniczna opowieść o jego aresztowaniu w czwartkowy wieczór, który był upamiętniany każdego roku podczas nabożeństw Wielkiego Tygodnia, nie istniała. A może właśnie nie istniała? Gdyby nikt nie stawiał pytań, nie odkrywalibyśmy tajemnic. Około 1200 lat temu tekst nowojorski znajdował się w bibliotece klasztoru świętego Michała na pustyni egipskiej w pobliżu dzisiejszego Al-Hamuli w zachodniej części Fadżum. Jak mówi nam tłumaczenie, ów tajemniczy tekst był darem od arcykapłana ojca Pawła, który zaopatrzył tę księgę własną pracą. Historia nam pokazuje, że klasztor zaprzestał swojej działalności około początku X wieku. Jednak tekst został ponownie odkryty wiosną 1910 roku. Natomiast w grudniu 1911 roku został zakupiony wraz z innymi tekstami przez amerykańskiego finansistę JP Morgana. Jego zbiory zostały później przekazane publiczności i stanowią część dzisiejszej biblioteki i Muzeum Morgana w Nowym Jorku. Bardzo ciekawy jest kawałek tekstu mówiący o Judaszu. Jak w tekście. Wtedy Żydzi rzekli do Judasza: jak mamy go aresztować? Chodzi o Jezusa. Skoro nie ma jednego kształtu, ale zmienia się jego wygląd. Czasami rumiany, czasem biały, czasem rudy, czasem pszeniczny, czasem blady jak asceta, czasem młodzieniec, a czasem starzec. To prowadzi Judasza do zasugerowania użycia pocałunku jako środka identyfikacji Jezusa.
Gdyby Judasz przedstawił aresztowanym opis Jezusa, ten mógłby zmienić kształt. Całując Jezusa, Judasz wskazuje ludziom dokładnie, kim jest Jezus Chrystus. To zrozumienie pocałunku Judasza sięga daleko wstecz. Według Van den Broeka wyjaśnienie pocałunku Judasza zostało po raz pierwszy znalezione u Orygenesa, teologa, który żył w latach 185-254 po Chrystusie. W swojej pracy Contra Celsum starożytny pisarz twierdził, że tym, którzy go widzieli, chodzi o Jezusa, nie wydawał się on jednakowy wszystkim, co oznacza, że Jezus zgodnie ze swoją wolą mógł być rozpoznawalny, jak też i nie. Van den Broek zwraca uwagę na to, że nie sugeruje, iż Jezus faktycznie zmienił kształt, a jedynie, że niektórzy ludzie we wczesnych czasach chrześcijańskich mogli tak myśleć. To czysta asekuracja ze strony Van den Broeka. Badając takie znaleziska może tylko ktoś, kto potrafi wzlecieć ponad swoje wierzenia i zbadać sprawę bez żadnych ideologicznych nacisków. Czy Van den Broek to potrafił? Tekst jest jednym z 55 manuskryptów koptyjskich, które zostały znalezione w 1910 roku przez mieszkańców wioski, którzy kopali w poszukiwaniu nawozu na terenie zniszczonego klasztoru Archanioła Michała na pustyni w pobliżu Al-Hamuli w Egipcie. Podobno w X wieku mnisi zakopali rękopisy klasztoru w kamiennej kadzi na przechowanie. Klasztor zaprzestał działalności około początku X wieku, a tekst został ponownie odkryty wiosną 1910 roku. Jak już wspominaliśmy, w grudniu 1911 roku wraz z innymi tekstami kupił go amerykański finansista JP Morgan. Chociaż nagłówki w momencie ogłoszenia znaleziska były dosyć sensacyjne i opisywały tekst jako zawierający informacje wstrząsające chrześcijaństwem, naukowiec zajmujący się publikacją nigdy nie twierdził nic takiego. Oczywiste jest również to, że tekst nie jest mistyfikacją, ale autentyczną pozycją opublikowaną przez znaną prasę akademicką Brill. Tekst ten opisuje dodatkowe cechy Jezusa, które przemawiają za jego boskością, ale mówią też, że to syn Piłata stracił życie na krzyżu. To co stało się w takim razie z Jezusem? Dlaczego więc tak fascynujący tekst nie doprowadził do dalszych badań, interpretacji lub dyskusji wśród naukowców? Można zostawić tajemitonautów z tym pytaniem, ale wiadomo, że jak coś znika, to znaczy, że jest niewygodne lub niebezpieczne. Każdy dyrektor w swojej pracy dba o to, żeby pracownicy razem z nim śpiewali w chórze jednakowym głosem. Jeżeli coś przeszkadza w tym względzie, jest eliminowane. To zasada, którą stosują wszyscy i wszędzie bez wyjątku, czy jest to rząd świecki, czy opierający się na wyznawaniu jakiejś religii.